Cześć siemanko, z tej strony Szymon i dzisiaj gramy sobie w Minecraft, ale ten normalny Minecraft mi nie działa, więc znalazłem taką fajną podróbkę i jak będzie coś szumić, to przepraszam, bo dziadek tu butle z nurkowania wypuszcza powietrze. Więc jak będzie szum słychać, to sorki. I w dzisiejszym odcinku planuję właśnie, właśnie znaleźć diamenty i znaleźć po prostu diamenty planuję i wejść do Netheru. Więc ale nie wiem, czy w tej podróbce jest Nether, ale chyba jest. I więc myślę, że nie ma co przedłużać, lecimy na dół. I nie pytajcie, dlaczego mam takiego okropnego skina. Dobra, bierzemy sobie jeden stół. Dobra, i patyki, mieczyk i kilo. Dobra. I myślę, że możemy schodzić. Gdzie tu by zacząć? Myślę, że w tutaj, w tym lesie. Tutaj chyba zrobimy to. No dobra. Myślę, że tutaj zaczniemy kopać. Musimy kopać y, kratki y, dwa na dwa. Bo ja nie chcę jakoś wpaść do lawy. I wiecie, że jest zasada Minecrafta. Nie kop się w dół. Dobra, jest stone. Dobra, zróbmy sobie teraz ten. Jak to się nazywało? No. Yy, albo jeszcze jeden. To. Dobra. I kilof. Yy, ja chcę kilof. Czego nie ma to kilofa? Nie ma to nie ma tu kilofa? Yy, chyba nie ma tu kilofa.
Ja chcę kilof stone'owy. No nie ma! Ej, nie ma stone'owego kilofa. Ej, co jest? Co jest? Nie wiem. Mam pięć. A! Tylko jeden patyk, dobra. Czekajcie, to wywalamy. Ten kilof wywalamy. Spadaj. I bierzemy sobie ten. Bierzemy crafting table i schodzimy na dół. Dobra. Schodzimy na dół. Czy tu można sobie koordynaty włączyć? Chyba tak. Ale ja ich nie włączyłem. To słabo. Dobra. Może dzisiaj nie pójdziemy do diamentów, ale zrobimy coś. Nie pójdziemy do diamentów, ale chociaż zna- zróbmy diamentowy kil. Chociaż zróbmy żelazny kilof. I już. Już chyba się noc robi, tak? Tak. Gdzie to żelazo? No nie ma tego żelaza. Dobra. To może będzie koniec na ten odcinek. Ja się z wami żegnam. Cześć, pa pa!